Dobrze znałam drogę, drogę do Austerii. Wieczny tułacz ze mną ruszył za horyzont aż. Pewnie łatwiej wygrać fortunę na loterii, niż zobaczyć Azwerusa twarz. Austeria to szalom, gościnny, ciepły i bezpieczny dom. Szalom, odpocznie duży tułacz wieczny, aj, didaj, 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 szalom, alejkem, szalom, szalom. Nadal nie wiem, dokąd wieczny tułacz zmierza. Będzie aż do dnia sądnego szedł, jak głosi wieść. Ptaki ma w rękawach, motyle za kołnierza. Wyfruwają, by nam radość nieść. Austeria to szalom, gościnny, ciepły i bezpieczny dom. Szalom, odpocznie duży tułacz wieczny, aj, didaj, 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 szalom, alejkem, szalom, szalom. Kiedy przemierzyłam do Austerii drogę, chciałam, żeby wieczny tułacz w niej zatrzymał się. Lecz Azwerus milcząc pożegnał mnie przed progiem. Gdzie jest teraz jeden Bóg wie gdzie. Austeria to szalom, gościnny, ciepły i bezpieczny dom. Szalom, odpocznie duży tułacz wieczny, aj, didaj, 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 szalom, alejkem, szalom, szalom.
W samym środku drogi, tam, gdzie skrzyżowały się drogi, w samym środku Zamość. Rozsiadł się wygodnie i sterczy jak topole na grobli. Zakorzenił się głęboko.
Szumem klonów przywołuje wszystko po drodze. Czas zamykał i otwierał bramy. Ślad twierdzy zarósł zielenią. Pamiętliwie gdzieniegdzie odsłania czerwień bastionów. Nad podziw perła lśni w zielonym gaju, dotykając nieba.
Spośród przedstawicieli polskiego ziemiaństwa w początkach dwudziestego wieku najwięcej do sprawy polskiej niepodległości wniósł hrabia Maurycy Zamoyski. Jego rola była w tym czasie niezwykle istotna, gdyż to dzięki jego funduszom mógł funkcjonować nieformalny polski rząd na emigracji, jakim bez wątpienia był Komitet Narodowy Polski. W sytuacji krytycznej hrabia nie zawahał się zastawić drogocennych klejnotów rodzinnych na pokrycie bieżących wydatków komitetu. Bezsprzecznie, Maurycy Zamoyski całym swoim sercem służył sprawie polskiej i całym sercem ukochał też swe rodzinne miasto Zamość.
Gdy nad ratuszem księżyc latarnią zastyga i płaszcz nocy na miasto zarzuca, cień Moranda przysiada w zaułkach i znów bada perspektywy ulic. A i Leśmian wciąż wizytę odkłada w palestrze. Tak go rynek jak magnes przyciąga. Nadal paląc tęsknotą otula sobie pan i zda się z ciszy do świtu łowić głosy Ormian. To tylko wiatr, hetmanie, to już tylko wiatr, odpowie dzień.
Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami.
Ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu.
I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu.
Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń. Ile chlebów rozkrajanych, pocałunków, schodów, książek.
Oczy Twe jak piękne świece, a w sercu źródło promienia. Więc chciałabym Twoje serce ocalić od zapomnienia.
Więc ja chciałbym
Wspomniany w wierszu Bolesław Leśmian związany był z Zamościem w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. To właśnie wtedy powstały jego zbiory Napój cienisty oraz Dziejba Leśna. Pamięć o nim i jego twórczości jest wciąż żywa. Wsłuchajmy się w słowa jego magicznej poezji.
Zapal światło u progów przedsienia, z macierzanek spleć wieniec nad czołem. Naucz dzieci mojego imienia i zachowaj mi miejsce za stołem.
Ku tej drodze, gdzie idą pątnicy, dłonie Twoje rzucają cień siny. Zasadź brzozę pod oknem świetlicy, przyjdę jutro, choć nie znam godziny. Gdzież me piersi czerwcami gorące, czemuż nie ma ust moich na łące? Rwać mi kwiaty rękami obiema, czemuż rąk mych tam na kwiatach nie ma?
W okresie dwudziestolecia międzywojennego z hetmańskim grodem związany był Karol Namysłowski. Urodzony w Chomęciskach Małych, kompozytor,